Dobry, witam wszystkich na kanale Gotuj z Ewą. Dziś przychodzę do Was z wrapami, z wołowiną i guacamole. Kto jeszcze nie robił tego przepisu u siebie, a lubi mielone mięso wołowe, zapraszam na widzowie. W pierwszym kroku przygotowujemy sobie wszystkie nasze półprodukty, czyli ja mam tutaj pszenną tortillę, oczywiście może być pełnoziarnista, jak dostaniecie taką możecie. Miks sałat. Tutaj mamy pomidorki, świeży ogórek, dwa awokado, tak średnio nam wyjdzie na to guacamole, limonkę jedną. Ja jeszcze daję czerwoną cebulę. Jak macie świeżą kolendrę, to troszkę takiej nuty kolendry będzie bardzo pasowało. To jeśli chodzi o guacamole, do tego zawsze idzie mięso, taka mielona wołowina. To jest 700 gram i to powiem Wam na 4 osoby, to jest tak po biedzie. Ja kupuję dwa opakowania i z drugiej jeszcze daję połowę, żeby tego mięsa było tak pojeść, bo z takiego jednego placka, no to ja się najem, ale na przykład Igor i Sławek mają za mało, więc biorą drugiego, więc dlatego muszę mieć więcej mięsa, więc półtorej porcji. W pierwszym kroku będziemy smażyć to mięso, dlatego że ono troszkę jednak zajmuje czasu, a później w kolejnym kroku zrobimy sobie to guacamole. Patelnię podlewam olejem. Musiałam zamienić patelnię, bo tamten wrap by mi się nie zmieścił na tą. On na tą się zmieści, a muszę go trochę odgrzać, odpiec. Możecie to też zrobić w airfryerze tylko króciutko, bo on momentalnie sztywnieje, także. Pieprz ziołowy, jedna łyżeczka. Jeżeli będzie mało, później dosypiemy. Ostra papryka. To jest ulubiona moja przyprawa w kuchni, więc dwie łyżeczki. Ale jeżeli nie lubicie ostrego, to możecie dać tylko jedną. Czosnek, łyżeczka. Możecie też dwa ząbki zwykłego czosnku wycisnąć. Tu kupiłam taką przyprawę, słuchajcie, bez drożdży. To jest taka typu wegeta. Wysypało mi się tutaj. Dobrze widzieliście. Słodkiej papryki łyżeczka i sól i pieprz. Zwykle to tak jest, słuchajcie, że pieprz i jest lepszy ten świeżo mielony i wolę dłużej go potrzeć, bo też mi brak, słuchajcie, takiego wielkiego młynka, jak to niekiedy się widzi. Jak będę kiedyś miała okazję, to sobie kupię taki, ja ci tu dam, że jak się zakręci, to tego jest dużo. Mieszamy.
Teraz, widzowie, sprawdzimy, czy to mięso jest dobrze doprawione. Jeszcze dam tą papryczkę. Ona jest do starcia, ale tak troszeczkę pikantności brakuje, a już nie będę wsypywać tamtej. Dobrze. Mięsko mamy podpieczone, podsmażone, będzie gotowe. A teraz przystąpimy właśnie do przyrządzenia tego guacamole. Teraz robimy guacamole. Dwa awokado. Dobrze, jakby było ładne, ale wiecie, to jest zawsze też loteria. O Jezu, jakbym powiedziała, takie ładne. Wybieram łyżką, bo będziemy to wszystko zgniatać widelcem, więc limonka powinna zakwasić. Zależy jak kwaśna, słuchajcie, jedną połowę zobaczymy. Może nie całą, tak nie wycisnę do końca. Sól, pieprz. Poszatkuję tą kolendrę. Jednego pomidorka pokroję w kostkę, ale najpierw zgniotę awokado. Nawet miękkie się udało kupić, bo oczywiście to jest zawsze loteria z awokado. Dobrze, jakby było takie dojrzałe, a nie czarne, wiecie, gdzieś tak po środku. Jeżeli macie mięso mielone, a nie chcecie już robić kolejnych klopsików, to takie wrapy przygotować sobie właśnie ze świeżymi warzywami i wołowiną, to jest super pozycja. Dodajemy nasze pomidorki. I do tego jeszcze dojdzie jeden składnik. Ja dodaję czerwoną cebulę. Pokroimy ją w drobną kostkę i dodamy.
Połówka takiej cebuli. Słuchajcie, takie przerosty usuwam. Tak mi kiedyś powiedział mój teść, że to jest niedobre i usuwam. Jakie wy macie o tym zdanie, piszcie, bo nie wiem, czy tylko ja tak robię. I przekładamy. Zamieszamy jeszcze raz wszystko razem. I nasze guacamole gotowe. Przygotuję sobie jeszcze świeżego ogórka. No i plasterki pomidora też zawsze dokładam. Każdą tortillę troszkę podgrzewam, żeby była taka bardziej ciepła i bardziej plastyczna. Jak będzie ciepły, to go zawsze przekładam na drugą stronę. Nie mam jakiegoś tam ustalonego czasu, na oko. Jak się odgrzeje, zabieramy. Kładziemy niedużo, słuchajcie, bo mój błąd polegał na początku na tym, że kładłam dużo wszystkiego i nie mogłam później tego zamknąć. Wiecie, jaki jest problem. Na to guacamole, ile lubicie. Może być łyżka, może być półtorej łyżki, ale tak myślę, że to jest na maksie. Wołowiny. Dwie łyżki takie, myślę, że wystarczy. Dwa pomidorki. I tak będzie dużo, słuchajcie, czy tak, czy tak. Kukurydzy troszkę. I zwijamy. Robimy taką sakiewkę, żeby to zamknąć. I teraz tak. Tak jak nienawidzę folii aluminiowej, moi drodzy, tak tutaj zawsze ją biorę, bo inaczej będzie nam się rozpadało. Zawijamy ciasno i macie gotowe. I jeżeli ktoś chce, może uzupełnić górę na przykład o mięsko, dodatki, co kto lubi.
I jeden wrap jest gotowy. Jeszcze Sławomir lubi sos czosnkowy, więc jak najbardziej można. Donia też lubi. Można zrobić sos czosnkowy do tego. Kolejny. Teraz słuchajcie, jak już wszystko jest przygotowane, to taśmowo to się robi. Aha, zawsze zapominam, że wolę guacamole na spód, żeby nam się przykleiły te sałaty, ale kolejność tak naprawdę nie ma znaczenia. Najważniejsza jest i tak wołowina w tym wszystkim. Każdy lubi dużo mięsa. <laughs> Zawsze uzupełniam z góry mięskiem, dodatkami. Jakbyście chcieli zrobić naraz więcej, to słuchajcie, najlepszy pomysł postawić je w szklanki. Widzicie? Elegancko stoją. Dekoruję listkiem kolendry, co Wam tam podpowiada Wasza kreatywność i gotowe. I mamy, widzowie, efekt finalny. Widzicie, tu mamy 3 wrapy. Mięsa zostało nam jeszcze na 4, no ale to są małe wrapy, także mężczyźni na pewno zjedzą takie 2 chociaż, jak nie 3, więc dlatego tego mięsa robię tyle, żeby sobie można pojeść na spokojnie, <laughs> żeby nie było spiny. A jeżeli Wam takie mięsko już przyprawione zostanie, można je swobodnie zamrozić i wrzucić następnym razem do spagetti alla bolognese, takiej zwykłej z czerwonym sosem pomidorowym, więc ona nie zmarnuje się w kuchni na pewno. Dziękuję za dziś, dziękuję za subskrypcję i komentarze pod moimi filmami, a ja się na dzisiaj już z Wami żegnam.